Marcin Krzemiński, witam ponownie. W ten weekend w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich odbędzie się Pyrkon. Wydarzenie z kameralnego konwentu przekształciło się w jeden z największych festiwali fantastyki w Europie. Na ulicach z pewnością zrobi się kolorowo. Organizatorzy mówią, że ta część Poznania dla reszty stanie się równoległym wszechświatem. Dlaczego? Na to pytanie odpowiedzą zapewne nasi dzisiejsi goście. Sonia Kobylańska-Jóźwik, rzecznik prasowa festiwalu Pyrkon, i Remigiusz Zygarowicz, dyrektor artystyczny festiwalu. Dobry wieczór, witam serdecznie.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór.
No to może na początku wyjaśnimy tym, którzy, chociaż pewnie takich ludzi jest niewiele, ale mimo wszystko, czym jest Pyrkon dokładnie? Co to jest za festiwal? Dlaczego jest fantastyczny? <laughs>
Dlatego, że jest to festiwal fantastyki. W tej chwili faktycznie największy w Polsce i jeden z największych w Europie, który w zeszłym roku przyciągnął do Poznania 58 tysięcy osób, nawet ponad 58 tysięcy osób. I jest to wydarzenie, którego nie da się porównać z żadnym innym. <laughs>
58 tysięcy, można powiedzieć, że takie miasto w mieście tak naprawdę się tworzy w tym momencie.
No takie Leszno w Poznaniu, tak.
<laughs> I taki miasto równoległe, tak to <laughs> można by było może nazwać.
Równoległy świat nawet.
Tak, równoległe miasta, równoległe światy.
Równoległy wszechświat. Wyobraźnia jest najcenniejszą walutą przyszłości, wiedzą o tym wystawcy, uczestnicy. Na 3 dni, tak jak mówiliśmy w Poznaniu, równoległy wszechświat. Mieszkańcy to wiedzą, bo widzą te postaci, które przemierzają miasto w czasie festiwalowych dni. A jakie najczęściej postaci właśnie ci, którzy są spoza Poznania, mogą nagle zobaczyć w środku miasta w trakcie trwania festiwalu?
No ja myślę, że tutaj mamy postaci z bardzo wielu uniwersów. Ja myślę, że to się tak co roku trochę zmienia.
Tak, tak jak zmieniają się też mody tutaj.
Tak. Zawsze są postaci związane ze światem Harry'ego Pottera, zawsze są Supermeni, Batmani.
Tak, superbohaterowie. Oczywiście bardzo dużo postaci związanych z kulturą dalekowschodnią, z mangą anime. To jeden z popularniejszych tematów kostiumowych.
Taki rosnący.
Antybohaterowie też się pojawiają, na przykład Deadpool?
Naturalnie. <laughs> No, w tym roku można powiedzieć w dosyć wyjątkowej odsłonie, bo będziemy mieć warsztaty od tancerza, który przygotowywał taniec Deadpoola w ostatnim filmie.
No właśnie, mówiliśmy 58 tysięcy osób w tym roku, ile będzie dokładnie? Też gdzieś coś koło tego? Czy...
No jeszcze nie wiemy, ile będzie, bo jeszcze cały czas można kupować bilety, ale myślę, że zanosi się na to, że możemy znowu przebić tę liczbę. No w tym roku mamy 25-lecie, jest to dla nas szczególna edycja i Zawsze staramy się zaproponować uczestnikom jeszcze lepszą jakość, jeszcze więcej, jeszcze fajniejszych atrakcji. No i w tym roku ten program jeszcze bardziej się rozrósł. Mamy, no myślę, że 2400 faktycznie punktów programu, takich 2200, które są przez nas policzone, plus jeszcze takie, które się dzieją, można powiedzieć, oddolnie. Około 280 gości z Polski i zagranicy, ponad 30 koncertów na trzech scenach, bo oprócz tego, że dzieją się te koncerty w sali ziemi, mamy dwie sceny plenerowe. Właśnie to jest też jedna z takich nowości w tym roku, że mamy scenę wody i scenę ognia. I jakby już po samych liczbach widać, że proponujemy jakby coraz więcej i też myślę, że faktycznie ta oferta jest bardzo atrakcyjna w tym roku, jeżeli chodzi o koncerty. To mamy między innymi Studio Akantus, czyli zespół założony przez Bartka Kozielskiego po to, by promować muzykę filmową i musicalową w wydaniu po polsku, a więc musical po polsku. Będzie też koncert brytyjsko-szwajcarskiego zespołu Glory Hammer. Mamy zespoły właśnie z Dalekiego Wschodu, między innymi Claris, czyli takie gwiazdy japońskiej sceny, które debiutowały w 2010 roku i zdaje się, że będą pierwszy raz w ogóle poza kontynentem, <laughs> swoim kontynentem.
Poza swoim macierzystym kontynentem. Tak, jak najbardziej.
Będzie też Sentimilimental, to jest taki autorski projekt Atsushiego, jednego z najbardziej chyba rozpoznawalnych i znanych twórców muzyki do anime, między innymi do Given i Bakuten. Z takich zespołów, powiedzmy, w klimacie bardziej rockowo-kabaretowym będzie Łydka Grubasa. Jeżeli ktoś właśnie bardziej interesuje się właśnie taką muzyką musicalową, to będziemy mieć też bardzo fajny koncert Marty Burdynowicz i Marcina Januszkiewicza z muzyką z bajek. Już w zeszłym roku byli również na Pyrkonie i skradli tutaj show, <laughs> więc w tym roku pojawił się ponownie, więc będzie taki ciąg dalszy. To oczywiście tylko część, myślę, że oddam trochę Remigiuszowi tutaj głos, jak chodzi o
No tak, jeżeli 2,5 tysiąca, to na pewno oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o artystów, aktorów znanych, kogo tym razem będziemy mogli zobaczyć, gościć w Poznaniu?
No tutaj, tak jak zresztą wspominała Sonia, to jest około 280 gości spośród aktorów krajowych. Na przykład mamy dwóch Wiedźminów. Jest to Michał Żebrowski, czyli Wiedźmin filmowy, serialowy z polskiej adaptacji. No i jest to pan Rozenek, który użyczył głosu.
<laughs> w grze Wiedźmin.
Tak, Wiedźminowi w słynnej grze w trzeciej części Wiedźmina, która to obchodzi też 10. urodziny, obchodzi je u nas dosyć hucznie.
No bo warto wspomnieć, że oprócz niego pojawiają się również inni aktorzy głosowi.
Tak, Beata Jewiarz i Agnieszka Kunikowska, czyli będzie i Geralt, i Triss, i Yennefer.
Tak, Agnieszka i Triss. Tak, więc można powiedzieć, że wielka trójka u nas. No i oprócz tego oczywiście będzie też koncert Wiedźmin Muzyka Kontynentu. Właściwie koncert dwukrotnie, najpierw w ramach Pyrkonu, tuż po Pyrkonie, jako osobne wydarzenie. Koncert będący częścią ogólnoświatowej trasy. Też dosyć interesujący temat, bo trasa zaczęła się dosłownie przed tygodniem w Bostonie, no i w Poznaniu jest jej kontynuacja. Jeśli chodzi o zagranicznych gości filmowych, no to najważniejsza dla nas jest w tym roku Bonnie Wright. To jest aktorka, która wcieliła się w Ginny Weasley w filmach o Harrym Potterze. Dotychczas nie mieliśmy w Polsce jeszcze tej aktorki, nie mieliśmy na Pyrkonie aktorów z sagi o Harrym Potterze.
No, będzie też Victoria Holmes, czyli autorka znana bardziej jako Erin Hunter, autorka książek Wojownicy.
Tak.
Z takich dużych nazwisk też z kolei w strefie nauki będzie pierwszy raz gość zagraniczny i to jest Dan Jones, który jest takim brytyjskim gwiazdą brytyjską, powiedziała, dziennikarz, który ma taką serię filmów dokumentalnych na Netflixie, Tajemnice brytyjskich zamków i też jakby pierwszy raz tutaj ta strefa ma gościa zagranicznego, który też wiemy, że przyciągnie wiele osób.
No tak, jego książki są tłumaczone na język polski od ponad dekady, a faktycznie z tych spotkań było relatywnie niewiele w naszym kraju. Cieszymy się, że będzie u nas.
Mnie ciekawi jedna rzecz, bo wymieniacie tak jednym tchem te wszystkie gwiazdy. Łatwo je przyciągnąć do Poznania. Ten festiwal ma już taką popularność choćby w Europie czy na świecie, że jego nazwa otwiera drzwi do poszczególnych gwiazd.
Z roku na rok coraz łatwiej. To jest bardzo duży plus. No, wbrew pozorom nie jest to gigantyczne środowisko. Mówię tutaj o aktorach czy pisarzach. Ci ludzie się znają, ci ludzie spotykają się na innych imprezach. No i odczarowujemy troszeczkę im Europę Środkową, Wschodnią. Właśnie posiadając tak duży, tak nowoczesny, tak rozbudowany festiwal, pozyskiwanie gości staje się z roku na rok coraz prostsze.
Wracając jeszcze do punktów programu, tutaj wydawca mi podpowiada gwóźdź programu konkurs cosplay. Może też wyjaśnijmy laikom, o co chodzi.
Mhm. No, dla nas takim punktem chyba jednym z najbardziej widowiskowych podczas Pyrkonu jest Maskarada, czyli konkurs, w czasie którego cosplayerzy prezentują się właśnie w kostiumach przygotowanych przez siebie na scenie. Towarzyszy temu charakteryzacja i pewna gra aktorska. I jest to konkurs, który stanowi też eliminację do światowych mistrzostw w cosplayu.
Tak.
Więc ma jakby naprawdę taką najwyższą rangę, jeżeli chodzi o konkursy cosplay w Polsce w tej chwili.
Jedno pytanie. Tyle wydarzeń w ciągu zaledwie kilku dni. Jak się w tym odnaleźć? Jak najłatwiej sobie poradzić z tym ogromem tych atrakcji?
Ha!
Jest jakiś pomysł na to?
<laughs> To jest dobre pytanie. No na pewno warto skorzystać z naszego programu i zapoznać się z tymi faktycznie z naszymi strefami, bo mamy mniej więcej 20 stref tematycznych i tak naprawdę zależy to wszystko od tego, czego dana osoba szuka, bo mamy strefę właśnie wspomnianą już naukową, cosplay, gamingową, gier planszowych, karcianych i bitewnych, tak, strefę fanów klocków Lego, strefę fanów Star Wars, strefę wiosek fantastycznych, więc mówię, około 20 stref i można się trochę tym kierować i po prostu przejrzeć to, co nas najbardziej interesuje w danej strefie i też zobaczyć, kiedy kto ma czas, bo jeżeli ktoś ma karnet na całe 3 dni, no to może poszaleć.
Karcianych, bitewnych, literacką, komiksową. <laughs> Długo by wyliczać.
Jeżeli się wybiera w konkretny dzień, no to wiadomo, że warto przejrzeć, co danego dnia się dzieje.
No tak, są dwa podejścia do sprawy. Znaczy, dwa są polecane. Jeden mówi zaplanuj, drugi mówi nie planuj.
O właśnie, można też nie planować.
Idź na żywioł.
Więc niektórzy bardzo uważnie przyglądają tą agendę, która po wydrukowaniu w tym roku liczy jakieś 300 stron i wybierają tam sobie kąski, z których koniecznie chcą skorzystać, a inni z kolei wchodzą na teren i patrzą, co dla nich przygotowaliśmy, eksplorując właśnie całe wydarzenie, całe to pyrkonowe doświadczenie, no bo to już festiwal staje się przeżyciem samym w sobie.
Widzę, że jeszcze przygotowaliście też wielkoformatowy mural z okazji 25-lecia. Co on przedstawia?
To jest mural autorstwa Oliwii Kruszki, jeżeli dobrze zapamiętam nazwisko, który został wyłoniony w konkursie na mural, który ogłosiliśmy jesienią i napłynęło na ten konkurs 87 prac, więc jakby oddaliśmy to trochę w ręce uczestników, żeby zaprojektowali coś, co będzie oddawało charakter festiwalu, a jego wartości, a jednocześnie będzie też zgodny z naszą stylistyką pyrkonową i kolorystyką. No i właśnie ten został wybrany i faktycznie od początku kwietnia zdobi jedną ze ścian Międzynarodowych Targów Poznańskich od strony ulicy Bukowskiej?
Bukowskiej, tak jest.
Bukowskiej.
Także to jest jakby jeden z takich akcentów też faktycznie związanych z tym naszym 25-leciem, ale jak ktoś spaceruje po mieście, to myślę, że w najbliższym czasie już zauważył albo zauważy więcej znaków, że Pyrkon nadchodzi.
Tak, chciałoby się powiedzieć na niebie i ziemi, póki co bliżej ziemi, <laughs> ale jest ich faktycznie dużo.
Jeszcze jedno pytanie, zagadnienie w zasadzie, o które zahaczyliśmy, ale nie powiedzieliśmy dokładnie. Gdzie jeszcze można kupić bilety, jak można je zakupić, żeby pojawić się w weekend na targach poznańskich?
Tak naprawdę cały czas można bilety kupować zarówno przez internet, jak i będzie taka możliwość na miejscu. Na ten moment jakby cały czas jeszcze sprzedaż trwa.
Tak, prowadzona przez eBilet od czwartku już w kasach wydarzenia, kasach Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Drodzy Państwo, fantastyczny świat na targach poznańskich już w ten weekend, a opowiadali o nim Sonia Kobylańska-Jóźwik, rzecznik prasowy festiwalu Pyrkon. Dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję.
I Remigiusz Zygarowicz, dyrektor artystyczny festiwalu. Również dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
A Państwu polecam pozostać z nami, bo wieczór WTK wciąż trwa. Przed nami jeszcze dużo ciekawych pozycji.